Nudzi mi się. Całe wakacje mam być tutaj sama w domu. To jest nudne. Córeczko, chodź tutaj. Melody. No idę już. Tak, mamo? Coś się stało? Mam nadzieję, że się ucieszysz. Co się takiego stało, mamo? Więc w te wakacje pojedziemy do... do Grecji. Naprawdę, mamo? No nie wiesz, jak się cieszę. O, dziękuję, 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 dziękuję. Pojedziemy wszyscy w trójkę. A w domu zostawimy sam dom, tak? No, tak, nic się nie stanie, nie? A powiedz, cieszysz się? No nie wiesz, jak bardzo, mamo. I nie jedziemy sami. Ale co to znaczy, że nie jedziemy sami? Nie rozumiem. Jedziemy z moją dawną przyjaciółką ze szkoły. Czyli mm, moja przyjaciółka ze szkoły, taka dawna. Elizabeth. Nie znacie jej chyba. Ale poznasz, ma syna, który jest chyba w twoim wieku. Tak, w twoim wieku, bo ma też szesnaście lat. No. Więc mm, jest dwadzieścia dni od ciebie starszy podobno. No więc e, pamiętaj, masz się przygotować i weź sobie sobą. Jej. Będę, będę mogła zabrać ze sobą jakąś koleżankę? Mm, no niezbyt, wiesz, my już zarezerwowaliśmy miejsca, to było bardzo drogie, nie obraź się. Poza tym takiego ładnego chłopaka by ci zabrała. <laughs> mm, oj mamo, a jak chociaż będzie miał na imię, wiesz? Będzie miał chyba na imię Mason. Chyba czy na pewno, mamo? Chyba na pewno. Nie no, mama żartuje, na pewno. No. Więc się przygotowywaj, bo dzisiaj wieczorem wyjeżdżamy. Wiesz, że będzie tam długa droga, a samochodem jedziemy. Ech, przygotowuj się już teraz.
Muszę się przygotować do jakieś ładne ubrania. Aaa! Ech, tu mam wszystko, to będę testować. Okej, to już walizkę mam przygotowaną. Ech. I jak, córeczko, gotowa? Tak, mamo, mam całą walizkę zapełnioną. Jak my to schowamy do samochodu? My tylko jedzenie wzięliśmy, żebyśmy mieli na zapas. Takie trochę greckie, chociaż tam będzie lepsze. <laughs> No. To świetnie, to chodźmy już. A mam jeszcze mam jedno pytanie. Słucham cię, kochanie. Będziemy mieszkać w hotelu czy w takich domkach pojedynczych? To znaczy my w domkach pojedynczych, oni w hotelu. Dobrze, e, już musimy się zbierać. Już z tatą zapakujemy wszystko do samochodu. Dokładnie, chodźmy. Ech. Trzeba to spakować. Oj, wypada. Daj, córeczko, jest twoja. Oj, już daję, tato. Daj, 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 ja już spakuję. Super, tato. My z mamą pójdziemy tymi samochodzikami. To ja niebieskim. To ja żółtym. To ja tym. Ja zaparkuję. Jedziu, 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 jesteśmy już w Grecji. Ale super. Idę się rozpakować. Mm. O matka.
Mamo, a gdzie oni są? Ale kto? Moja znajoma? Tak, mamo, właśnie ona. Oni zaraz przyjdą. Co się tak spieszysz, córeczko? Czyżbyś się już, nie wiem, nie mogła doczekać aż tak bardzo? A my idziemy się przejść do domu. Jak przybędą, to zadzwoń do nas. Dobrze, mamo. Hmm? Halo, halo, dzień dobry, dzień dobry. O, Melody, cześć. Cześć, Melody. Dzień dobry, czy to... Czy, czy mam... Czy, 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 czy to pani Elizabeth? Tak, to ja. Tak, to pewnie ty, Melody. Gdzie są twoi rodzice? A moja mama, Angelika i mój tata? E, no tak, już mówię. E, poszli do parku się przejść, miałam do nich zadzwonić, jak przyjdziecie. Dobrze, dobrze, nie śpieszcie tak. E, no więc Mason, no chodź już. No, pozdrawiam naszego syna Masona. Hmm? My już wam nie przeszkadzamy, idziemy do waszych rodziców w parku. O, cześć.